Na przełomie czerwca i lipca na terenie ośrodka nad Jeziorem Kozienickim odbyły się trzytygodniowe turnusy półwczasów dla seniorów. Ich organizatorem był Polski Czerwony Krzyż. Wypoczynek seniorów został sfinansowany z budżetu gminy Kozienice. Pierwszy turnus trwał od 21 do 25 czerwca, drugi od 28 czerwca do 2 lipca, a trzeci od 5 do 9 lipca. Łącznie z tej formy wypoczynku skorzystały 93 osoby. Na półwczasach wypoczywali seniorzy z terenu gminy Kozienice, m.in. osoby starsze, często samotne, niepełnosprawne z różnymi dysfunkcjami. W trakcie spędzonych wspólnie dni wszyscy się doskonale zintegrowali. Były rozmowy, spacery, posiłki, ćwiczenia na świeżym powietrzu. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom uczestników, były też interesujące spotkania z zaproszonymi gośćmi, m.in. z panią Zofią Skwarek, która miała pogadanki na temat zdrowego stylu życia czy właściwej diety dla seniorów. Krzysztof Zając przekazywał ciekawe informacje na temat historii ziemi kozienickiej. Nie zabrakło też pogadanek o bezpieczeństwie z kozienicką policją, w tym o szczególnie popularnych wśród seniorów wyłudzeniach pieniędzy, m.in. metodą na tak zwanego wnuczka. Uczestnicy poznali też podstawowe zasady udzielania pierwszej pomocy przekazane przez Annę Puzio z oddziału rejonowego PCK. Odbyła się także wycieczka do Powsina i Żelazowej Woli, w której wzięli udział przedstawiciele poszczególnych turnusów. W trakcie półwczasów można było miło i sympatycznie spędzić czas i nawiązać nowe znajomości. Na rozpoczęciu każdego z turnusów zastępca burmistrza do spraw społecznych Dorota Stępień lub dyrektor Wydziału Polityki Społecznej Luiza Prus informowały uczestników o działaniach gminy na rzecz osób starszych oraz życzyły miłego wypoczynku. Natomiast na zakończenie każdego z turnusów były podziękowania od seniorów dla organizatorów i władz gminnych. Seniorom wręczane były natomiast pamiątkowe dyplomy. Były też specjalne podziękowania za tak liczne uczestnictwo i zainteresowanie tą formą wypoczynku. Półwczasy dla seniorów organizowane są przez PCK w ramach realizacji programu współpracy gminy Kozienice z organizacjami pozarządowymi. Środki na ten cel pochodzą z budżetu gminy w ramach dotacji dla organizacji pożytku publicznego. Uczestnicy nie ponoszą żadnych kosztów. Była to już 11. edycja takich półwczasów. Nad wszystkim czuwała prezes oddziału rejonowego PCK Bogumiła Iskra. Za całość odpowiedzialna była Anna Puzio, a pomagały jej jak co roku niezastąpione wolontariuszki Krystyna Głowacka i Marzena Król.